Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, kto nie może o tobie zapomnieć, jakaś postać z twojej przeszłości, która nadal myśli o tobie, która nadal gdzieś tam właśnie może w tych myślach wyobraża sobie was razem, wyobraża sobie waszą relację. Sprawdzimy, kto to jest, jakie ma cechy i może, mam nadzieję, że rozpoznasz tego człowieka, że rozpoznasz, kim jest ta osoba. Także zapraszam serdecznie, bo czytanie jest dosyć uniwersalne dla każdego i myślę, że każdemu może się przydać. Także zachęcam do obejrzenia do końca. Przypominam, że każda karta ma swój aspekt, ma inną tak jakby opowieść do opowiedzenia, także zachęcam, żeby zostać do końca. No i jeszcze przypominam, że na stronie duchowykierunek.pl możesz znaleźć czytania prywatne, które są bardziej szczegółowe no i dotyczą bardziej tego, co w twoim życiu. Także zachęcam, żeby z tego skorzystać, jeżeli masz taką ochotę. A tymczasem sprawdźmy, co dzisiaj się pokaże. Zaczynamy od fulla. Także ciekawie, ok, mamy 4 buławy i mamy też króla buław. Ok, taki ciekawy dosyć start, natomiast oczywiście zaczynamy od fulla na pozycji pierwszej, także ten głupiec na tej pozycji symbolizuje taką osobę, która nie może o tobie zapomnieć. No i ta osoba, która nie może o tobie zapomnieć, jest kimś beztroskim, spontanicznym, dosyć wolnym duchem, że tak powiem. To ktoś, kto nie lubi ograniczeń, nie planuje długoterminowo i często kieruje się impulsem. Może być osobą młodą lub też takim właśnie młodym duchem, no też po części może nie do końca dojrzałą, natomiast pełną energii, ale także nieco nieprzewidywalną. Głupiec sugeruje kogoś, kto być może raczej nigdy nie podszedł do relacji z tobą w pełni poważnie. Albo dlatego, że był wtedy na etapie odkrywania świata, albo dlatego, że po prostu nie przywiązuje się zbyt łatwo. Może to być ktoś, kto pojawił się w twoim życiu nagle, wniósł ekscytację i świeżość, ale również mógł zniknąć właśnie tak samo szybko lub nawet nie traktować spraw tak serio jak ty. Głupiec to także symbol nowego początku. Być może ta osoba wciąż nie może o tobie zapomnieć, bo byłaś dla niej kimś, kto otworzył pewien nowy rozdział w jej życiu. Może to być ktoś, kto nigdy nie dokończył sprawy między wami. Nie zamknęliście relacji w sposób definitywny, przez co teraz ta osoba nadal myśli o tobie i nie może uwolnić się od tych wspomnień. Możliwe, że jest to ktoś, kto wciąż żyje chwilą, podróżuje, ale też zmienia swoje życie dynamicznie, ale mimo wszystko myśli o tobie, dlatego że symbolizujesz coś, czego nie miał lub coś, czego nie docenił, kiedy był na to czas. Natomiast teraz oczywiście jest już poniekąd za późno, chociaż to oczywiście zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Dlatego teraz należałoby się zastanowić, czy w twoim życiu był ktoś, kto wydawał się niezależnym duchem i unikał zobowiązań. Możliwe, że też miałaś kiedyś relację z kimś, kto nagle się pojawił i równie szybko zniknął, ale jednocześnie mógł zasiać w tobie takie ziarenko pożądania. No, taka dosyć osoba intrygująca. Natomiast idąc dalej, mamy czwórkę buław na pozycji drugiej i czwórka buław to jest karta, która sugeruje, że ta osoba była dla ciebie kimś, z kim mogłaś czuć się szczęśliwa, beztroska i swobodna. Także to też pokazuje, że ten głupiec faktycznie mówi o kimś, kto zniknął szybko, ale nie tak dosłownie, czyli jednak jakąś tam rolę w twoim życiu zdążył odegrać, zdążył zrobić coś w twoim życiu, coś zmienić może. Wasza relacja mogła być pełna radości, wspólnych przyjemności, ekscytujących momentów. Być może była to relacja pełna zabawy, śmiechu, poczucia, że dobrze się ze sobą dogadujecie. Natomiast oprócz tego czwórka buław karta stabilizacji, świętowania, więc też możliwe, że w jakimś momencie czułaś, że ta relacja ma solidne podstawy lub że mogłabyś zbudować z tą osobą coś trwałego. Natomiast po czasie się okazało, że jednak był to bardzo, bardzo duży błąd. Być może łączyły was wspólne pasje, spotkania towarzyskie, albo po prostu mieliście naturalne porozumienie, takie na właśnie takim głębszym poziomie. Jednak zostawiając czwórkę buław z głupcem, co będzie bardzo ważne, można podejrzewać, że ta osoba nie do końca podzielała to podejście. Dla ciebie mogło to wyglądać jak coś, co ma szansę na stabilność, a dla niej była to bardziej lekka, spontaniczna przygoda. Natomiast to, co jeszcze ważne, to to, że czwórka buław to także karta społeczności, wspólnych znajomych i celebracji, więc ta osoba mogła być częścią jakiejś grupy, do której należałaś. Może poznaliście się przez znajomych na imprezie, w pracy lub w miejscu, które dawało wam okazję do częstych kontaktów. Może też oznaczać, że była to relacja, która w twoim odczuciu mogła się rozwijać, ale nigdy nie przeszła na bardziej poważny poziom.
Więc poniekąd osoba, z którą no, czułaś coś, która też czuła coś do ciebie, natomiast ostatecznie tak jakby ta osoba nie myślała o czymś głębszym, tak jakby nie czuła tego, co ty, więc mimo tego, że było między wami dobre porozumienie, dobra komunikacja, tak jakby, to tutaj coś mimo wszystko, no właśnie, nie zagrało. Coś było niezgodne. Także dosyć ciekawy kontrast. No i idziemy dalej, bo mamy króla buław, który wskazuje na to, że ta osoba wciąż ma do ciebie silne emocje, dosyć takie pełne pasji, pożądania i nawet pewnego rodzaju podziwu. Także no widać, że nie jesteś tej osobie obojętna. Natomiast to, co jeszcze, to jest to, że król buław to jest karta ognia, charyzmy, silnej energii i to oznacza, że wciąż możesz budzić w tej osobie silne reakcje, nawet jeśli się do nich nie przyznaje. Możliwe, że postrzega cię jako kogoś wyjątkowego, inspirującego, atrakcyjnego, ale jednocześnie ma w sobie sporą dumę i niekoniecznie zamierza pokazać, że wciąż o tobie myśli. Król buław to osoba pewna siebie, dominująca, lubiąca mieć kontrolę, więc jeśli czuje, że kiedyś stracił nad tobą kontrolę lub pozwolił ci odejść, to może być coś, co nadal siedzi mu w głowie. Natomiast patrząc na wcześniejsze karty, patrząc na tę czwórkę buław i na tego fula, głupca, to osoba ta prawdopodobnie jest kimś, kto lubi niezależność i swobodę, ale z drugiej strony czuł się przy tobie dobrze i komfortowo. Natomiast teraz jego emocje mogą być mieszanką namiętności, tęsknoty, a zarazem frustracji, bo z jednej strony czułby te dobre uczucia będąc z tobą, ale jednocześnie ta niezależność jest dla niego ważna. Więc chciałbym mieć cię w swoim życiu, ale z drugiej strony nie jest typem osoby, która łatwo się przyznaje do swoich uczuć i poniekąd chce to swoje ego właśnie w ten sposób, że tak powiem, temperować, szlifować i udawać takiego kogoś, kto nie zakochuje się, nie zależy mu na ludziach, czy też jest takim Alvaro, że tak powiem, można powiedzieć pół żartem, pół serio. Natomiast to, co jeszcze ważne, to jest to, że król buław to ktoś, kto lubi zdobywać. Więc jeśli wasza relacja zakończyła się w taki sposób, że to ty odeszłaś lub pokazałaś, że nie będziesz czekać w nieskończoność, może teraz czuć, że chciałby znowu mieć nad tobą kontrolę lub przynajmniej zobaczyć, czy nadal może na ciebie wpływać albo właśnie ciebie zdobyć. Natomiast niekoniecznie w takim długoterminowym planem, z takim długoterminowym planem, tylko raczej właśnie trochę tak bardziej płytko, krótkoterminowo, no właśnie, niekoniecznie tak fajnie, tak miło. Więc trochę można powiedzieć takie prostackie zachowanie, to myślę dobre określenie, dosyć mocne, ale jednocześnie no ja tutaj tą energię taką dosyć mocno czuję, więc też często staram się właśnie te słowa dozować, gdzieś tam je w pewien sposób dostosowywać do tego, jak ta energia jest bardzo mocna. No i w tym wypadku faktycznie taka dosyć prostacka energia. <laughs> Także no nie za bardzo, nie za bardzo, nie? Nie za fajnie, generalnie rzecz biorąc. Natomiast idźmy dalej, bo mamy 10 pentakli chociażby, które się pokazały. No i to jest już karta raczej wytrwałości, stabilności i poczucia bezpieczeństwa. Natomiast w kontekście pytania, szczególnie tutaj o to, dlaczego ta osoba nie może o tobie zapomnieć, dziesiątka buław oznacza, że ta osoba postrzega cię jako kogoś, kto mógłby dać jej stabilność, solidny fundament, pewnego rodzaju ostoję. No to jest, myślę, to, co najbardziej szanowała ta osoba w tej relacji z tobą. To może być też bardzo interesujące, zwłaszcza że na początku pojawił się ten głupiec, którego mamy tutaj. No i właśnie, głupiec, który sugeruje osobę spontaniczną, niekoniecznie gotową na zobowiązania. Natomiast może kiedyś ta osoba traktowała waszą relację jako coś lekkiego, niezobowiązującego, ale z czasem zrozumiała, że tak naprawdę byłaś kimś, kto mógł jej dać więcej. Coś trwałego, stabilnego, przede wszystkim coś prawdziwego, co w jego życiu może nie zdarzać się zbyt często. Natomiast, no właśnie, ten król buław też tutaj w poprzedniej pozycji sugeruje, że ta osoba nadal ma w sobie silne emocje, pewnego rodzaju dominującą energię. Natomiast dziesiątka denarów mówi, że chodzi tutaj nie tylko o pasję, ale także o coś głębszego. Więc odbierałbym to w ten sposób, no bo wcześniej mówiłem, że tutaj raczej nic głębszego, prostackie emocje, więc teraz trochę dużo kontrastu, tak? Może się wydawać, że wręcz to się nie zgadza. Natomiast mam wrażenie, że w takim razie karty nam tutaj mówią o tym, że mniej więcej ta energia przeszła właśnie z takiej prostackiego myślenia do tego bardziej dojrzałego myślenia, gdzie to ta osoba te silne emocje, tą dominującą energię połączyła z tą dziesiątką denarów i tutaj chodzi właśnie o coś głębszego. Więc być może po czasie ta osoba zrozumiała, że byłaś kimś wartościowym, kimś, z kim mogła naprawdę coś zbudować. I to też sprawia, że nie może o tobie zapomnieć. To sprawia, że poniekąd straciła taką okazję.
Możliwe też, że w jej obecnym życiu brakuje tej właśnie stabilności, a myśli o tobie jako o kimś, kto mógłby ją zapewnić. Jeśli jest to osoba, która nadal prowadzi bardzo niezależny styl życia, to może czuć, że straciła okazję na coś bardziej trwałego i dojrzałego, a też widać, że z czasem ta osoba dorosła i z czasem zrozumiała, że ta niezależność na dłuższą metę nie była tego warta jednak. Chociaż, bo ciekawie to się szykuje, bo widzę już tutaj trójkę kielichów, także przejdźmy dalej. Trójka kielichów, karta w samej sobie to jest karta spotkań, radości wspólnych znajomych i też takich towarzyskich interakcji. Odpowiadając na pytanie, czy ta osoba podejmie działanie właśnie na pozycji piątej, trójka kielichów mówi o tym, że jest duża szansa, że może pojawić się w twoim życiu ponownie. Natomiast raczej w takiej lekkiej, nieformalnej formie może próbować zbliżyć się do ciebie poprzez wspólnych znajomych chociażby, co też ukazywały wcześniejsze karty, że to ci znajomi mogli właśnie sprawić, że się w ogóle poznaliście. Natomiast też może zaproponować spotkanie w grupie lub odezwać się z pozornie neutralnym pretekstem. Nie jest to karta romantycznych deklaracji ani poważnych rozmów. Wskazuje raczej na to, że ta osoba może szukać pretekstu, by ponownie wejść w twoje życie, ale w sposób luźny i niekoniecznie zobowiązujący. Może na przykład napisać do ciebie w związku z jakimś wydarzeniem, wysłać wiadomość pod wpływem alkoholu lub spróbować odnowić kontakt w sposób towarzyski, przypadkowy, niby wpadając na ciebie przypadkowo. Natomiast oczywiście w życiu nie ma przypadków i takie rzeczy się po prostu przypadkowo nie zdarzają. Natomiast faktycznie ta osoba widać, że miała problem ze sobą, zamiast bezpośrednio przyznać, że wciąż gdzieś tam myślała o tobie przez dłuższy czas i że coś dla niego znaczyłaś, to mogła próbować podejść do tego w sposób bardziej neutralny, w celu właśnie ochrony chociażby swojego ego. Także pomyśl sobie o kimś, kto możliwe, że miał jakieś takie wysokie ego w stosunku do ciebie. Możliwe, że udawał niedostępnego. To może być właśnie ta osoba, która tutaj nam się pokazuje w kartach i która właśnie możliwe, że tak naprawdę cały czas o tobie dosyć intensywnie, dosyć mocno myśli. No i ostatnia karta, Temperance, czyli oczywiście umiarkowanie. To karta, no jak sama nazwa mówi, równowagi, cierpliwości, zachowania zdrowego dystansu. I tutaj w kontekście rady dla ciebie, no bo na pozycji szóstej, Temperance wskazuje, że nie powinnaś podejmować pochopnej decyzji, ani dać się wciągnąć w emocjonalne wiry związane z tą osobą. Niezależnie od tego, jak bardzo ten ktoś o tobie myśli, to tak naprawdę ty masz kontrolę nad swoim życiem, czy i tym, czy chcesz otworzyć ponownie te drzwi. Więc karta sugeruje, aby nie śpieszyć się z reakcją, jeśli ta osoba faktycznie się odezwie. Trójka kielichów na poprzedniej pozycji wskazuje, że może próbować wrócić w luźny, nieformalny sposób, ale umiarkowanie mówi, że warto zachować spokój i nie dać się ponieść emocjom. Możliwe, że ta osoba ma wciąż do ciebie silne uczucia, to też będzie powodowało, że tej wypowiedzi, tej wszystkie wiadomości do ciebie będą mogły być bardzo, bardzo takie, no dosyć dla ciebie zadziwiające wręcz, bo też ta właśnie próba kamuflażu, ochrony swojego ego, zamaskowania tego uczucia będzie coraz bardziej słabła, szczególnie podczas rozmowy z tobą. Więc jeśli powrót nastąpi, to spodziewaj się, że może ruszyć z podbojem twojego serca, przynajmniej próbą tego podboju, no bo to czy się uda, to już wiadomo, inna sprawa. Także no ciekawe czytanie, myślę, takie całkiem energicznie mocne nawet, więc no fajnie, myślę, że też czasami takie czytanie jest potrzebne, taki rozkład, no i to, co się zbliża do twojego życia, może być bardzo, bardzo ekscytujące poniekąd. Także to tyle. Oczywiście jeszcze raz zapraszam na duchowykierunek.pl. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej szczegółów na temat twojej aktualnej sytuacji, to zapraszam. Tymczasem dziękuję Ci za odsłuch całego filmu, no i do usłyszenia w kolejnych rozkładach. Hej!